Kwadrans z ziołami, odcinek 35.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, witajcie. I co jeszcze mogę powtórzyć? <laughs>
Witajcie.
A teraz zadanie do realizatora, czy będzie to wycinał. Dobra, to teraz na poważnie. Jeszcze raz witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku, w którym według obietnic pomówimy o szałwi lekarskiej.
Tak, dokładnie. Tutaj mamy bardzo duże spektrum zastosowań zewnętrznych i wewnętrznych, więc postaramy się omówić wszystko na temat właśnie tego ziółka.
Ziółka? Ziela, tak.
<laughs> Dobrze, to mamy szałwię lekarską i powiedz, bo mamy różne odmiany, prawda? Tych szałwi jest mnóstwo, mnóstwo.
Oj, tak.
A jest szałwia muszkatołowa, lekarska, szałwia omszona, jest tak mnóstwo tych tak.
Omszona, Amistad, co tam jeszcze, ta taka pomarańczowa. Ojej, coś tam kis, no różne, przeróżne odmiany, takie kwitnące. Tak.
Tak. A my porozmawiamy dzisiaj o tej tradycyjnej szałwi lekarskiej i o jej właściwościach, które są jakie?
No super, są właściwości <laughs> bardzo, bardzo, bardzo ciekawe i bardzo nam pomagające na różne schorzenia i już mówię głównie jakie. Przede wszystkim no, przeciwzapalne i ściągające. I tutaj już te właściwości mówią nam o obecności w szałwi garbników, czyli te ściągające, przeciwzapalne właściwości, ale też grzybobójcze, tutaj w olejku głównie będą, ale też takie rozkurczowe, żółciopędne. Ona też tak działa, przede wszystkim takie zewnętrzne właściwości oprócz tych ściągających, to też szałwia działa przeciwpotnie. Ona, jeżeli ktoś się dużo poci, no to po prostu ona raz, że przy piciu szałwi regularnie w herbatkach będziemy się mniej wydzielać tego potu, a po drugie olejek szałwiowy będzie świetnie też właśnie się sprawdzał w dezodorantach naturalnych, nie wiem, antyperspirantach naturalnych, dezodorantach głównie, takich kosmetykach tego typu, czy Na stopy, czy po prostu do podpachy. Także tutaj szałwia jest takim, mi się najbardziej kojarzy jednak z takim przeciwgrzybicznym ziołem, przeciwbakteryjnym i tym przeciwpotnym. Nie wiem, to przeciwpotne to takie słowo, nie musimy się przecież pocić, to jest bardzo dobrze, że się pocimy, ale może no tak, żeby ograniczyć, o tak, jak ktoś dużo ma z tym problem na przykład, no to szałwia będzie idealnym do tego ziołem.
Tak. Mi szałwia kojarzy się z dzieciństwem, jak mnie bolało gardełko i mama kazała płukać szałwią. Nie wiem, czy twoja mama też tak właśnie, także płukanie gardełka i w sumie do tej pory to się sprawdza, tak, i z solą dokładnie.
Tak. Tam sól jeszcze do tego sypała.
Nie lubiłam tego, bardzo mnie to tak odrzucało, że tak powiem, <laughs> ale tak, ale no było skuteczne, więc no trzeba było to wykonać, tak.
Mhm. Tak, bo te właśnie te przeciwzapalne i takie antyseptyczne właściwości właśnie w tej płukance gardła były i jeżeli przez te takie nawet pierwsze 3 dni przy bólu gardła się to robi, jak coś właśnie zaczyna to gardło, czy nawet przy anginie boleć tak porządnie, mocno, że nie możemy tej śliny przełykać, bo nas boli, no to po prostu szałwia jest zdecydowanie najlepszym ziołem. No dobra, jeszcze byśmy powiedziały, że kilka jest innych fajnych, <laughs> bo ja jeszcze na gardło to właśnie czy ślaz, czy prawoślaz, ale te takie właściwości raczej ściągające, przeciwzapalne, przeciw takie antyseptyczne, znaczy się przeciwbakteryjne, to tutaj szałwia no nie ma mocnych w niej.
Tak, dokładnie. Więc no, warto się wspomagać szałwią, jeżeli chodzi o te dolegliwości, ale też jeżeli już mówimy, jesteśmy w obrębie, że tak powiem, jamy ustnej, no to też płucze się nią, a jak się ma takie problemy z aftami, nie?
Mhm.
W środku, wewnątrz jamy ustnej, i też można wtedy właśnie zastosować szałwię lekarską.
Afty.
Też w takiej postaci po prostu płukanki do buzi, że tak powiem.
Mhm, czyli albo herbatkę robimy, albo też te same właściwości, tylko w dużo większej mocy przejdą nam do intraktu albo do nalewki takiej szałwiowej i wtedy można tak zwane pędzlowanie zastosować, czyli tam sobie po prostu w konkretne miejsca, gdzie są te afty, pędzlować, czyli patyczkiem do ucha na przykład sobie po prostu tam zapodać taką nalewkę szałwiową i ona będzie pięknie ściągała te afty. Tak, i tutaj też jeżeli chodzi o główny Surowiec zielarski, tak jak w poprzednich chyba odcinkach, gdzie omawialiśmy, co omawialiśmy?
Melisę.
Melisę, tak, i tam jeszcze rozmaryn był.
Mhm.
To tutaj szałwia też będzie się bardzo ładnie łączyła z tymi ziołami, no bo też jest to bardzo silna roślinka olejkodajna. I bym powiedziała, że takim profilu podobnym co rozmaryn, bo tutaj też mamy od nawet rozmaryn chyba ma ten tak samo zawiera od 1 do 2,5% olejku eterycznego w sobie, czyli jest bardzo aromatyczna, na pewno wszyscy kojarzycie ten zapach i ten olejek eteryczny będzie tutaj głównym takim główną substancją czynną. Znowu on składa się, znowu w tym olejku eterycznym <laughs> główną substancją jest tujon. I nawet 50% takiego olejku eterycznego w szałwi składa się właśnie z tujonu. Ale też mamy kamforę, mamy tam pineny, cyneole, to są takie bardzo, bardzo podobny ten profil według mnie do rozmarynu, oprócz może tego tujonu, bo w rozmarynie nie będzie tujonu. No ale ten tujon już nam się powinien tak kojarzyć właśnie od razu z piołunem.
Tak, jest bardzo kontrowersyjny, można powiedzieć też, tak, <laughs> jeżeli chodzi.
Tak, i już nam się właśnie dosyć kontrowersyjnie, czy używać, czy nie używać, czy bać się, czy nie bać. No i tutaj tak jak wszystko, że to dawka czyni truciznę, czyli wiecie, jeżeli wypijemy sobie kieliszek z takiego intraktu rozmarynowego, no to tym tujonem możemy się zatruć. Natomiast jeżeli tylko pędzlujemy te afty albo dodajemy w jednym, nie wiem, procencie do tam wody, żebyś sobie wypłukać gardło, no to tym tujonem się nie zatrujecie.
No bo też właśnie tak jak stosowano kiedyś, tak, to już myślę, że to no, ma duże znaczenie, tak jak nie pijemy, że nie pijemy tego, tak, podczas tego bólu gardła, tylko płuczemy, tak, czyli nie przychodzi nam to do układu pokarmowego bezpośrednio.
Płuczemy. Tak, dokładnie. I też tak naprawdę szałwia powinna nam też zadziałać Troszeczkę, nawet nie troszeczkę, ale rozkurczowo. I właśnie też będzie dobrze pobudzała wydzielanie soków trawiennych, jeżeli będziemy sobie pić taką herbatkę. No tak też tonizująco i tak jak wcześniej mówiłam, przede wszystkim przeciwpotnie. No dobrze, to jeżeli chodzi o substancje, to by było na tyle i o działanie, ale jeszcze chyba chciałabym wrócić do tych ogrodów. <laughs>
Dobrze, tylko właśnie jedna rzecz jeszcze tak mi teraz przyszła na myśl, a propos działania, że no nie powinny szałwi stosować w żaden sposób kobiety, które karmią piersią, ponieważ ona szałwia hamuje laktację właśnie i no niektóre kobiety, które no nie chcą karmić, no to właśnie pijąc szałwię zasuszają, że tak powiem, pokarm. Ale jeżeli no zależy nam na tym, żeby ta laktacja, żeby ją pobudzić, czy żeby ona pozostała na takim poziomie, jakim jest, więc wtedy szałwi raczej unikamy. Nie powinno się jej w ogóle stosować w tych przypadku, w przypadku po prostu matek karmiących.
No to bardzo Ci dziękuję, że to powiedziałaś, bo ja nie miałam o tym zielonego pojęcia, więc tak, to jest bardzo, bardzo ważne i kluczowe też działanie w tym przypadku. No dobrze, dobrze. To jeszcze zanim te ogrody wydrążymy, to jeszcze znowu mi się przypomniało, że tak naprawdę szałwia będzie też, znaczy świetnie działała, znowu trochę podobnie do tego rozmarynu zewnętrznie, bo przez to, że też ma garbniki, też ma dużo tego olejku, no to wszelkie będzie się świetnie sprawdzała do skóry tłustej, trądzikowej, takiej, no przede wszystkim <laughs> tłustej, bo ona pięknie ściąga, pięknie odświeża, działa właśnie przeciwbakteryjnie, także wszelaki trądzik młodzieńczy czy starczy <laughs> też powinien zejść i szałwia się pięknie destyluje. Ja dużo szałwi mam wszelakiej i uwielbiam hydrolat destylować.
Tak, tak, ja też łączę właśnie szałwia, rozmaryn, lawenda. To jest taki mój miks, który właśnie... I nutka piołunu, tak czasami jeszcze dodam ten piołun właśnie, bo tak uwielbiam zapach piołunu i on tak fajnie przełamuje, więc taka kombinacja jest całkiem, całkiem przyjemna właśnie dla tej cery, o której wspomniałaś.
<laughs> Dokładnie. No dobra, to jest teraz ogrody. <laughs> Co do ogrodów, to po prostu chciałam wam powiedzieć, że właśnie to, co Sylwia na początku o wszelakich rodzajach tej szałwi, ale nawet ta szałwia lekarska występuje w różnych W różnych odmianach.
<laughs>
No wtedy też będzie miała inny profil olejkowy i troszeczkę inaczej będzie pachniała, bo jedna będzie słabiej, druga mocniej, jedna bardziej kamforą, inna bardziej w stronę tego rozmarynu, inna w stronę mięty, ale ona też po prostu pięknie zdobi nam ogród i szałwia jest super z tego względu, że nam nie przemarza. Czyli znowu możemy ją sobie, jak mamy sadzonkę, posadzić, to się nic nie powinno z nią dziać. Ona też lubi słoneczko, ale też w półcieniu też sobie da radę. I ja też taką jedną dużą sadzonkę miałam, no to ją podzieliłam chyba na 10 mniejszych na jesieni. I teraz wysadziłam wokół oczka te szałwie lekarskie. One są wszystkie lekarskie, tylko jedna jest na przykład taka variegata, czyli taka białe takie czapki, jedna jest takie żółte czapki, a jedna jest po prostu piękna, taka srebrzysta, po prostu srebrna. Można ją świetnie przycinać, ona też zawsze odrośnie, czyli znowu jak melisa, bo jak rozmaryn przytniecie, no to on tak długo mu zajmuje odrastanie. To już takie ciężkie, nie? To musiałby być wielki ten rozmaryn. Natomiast szałwie jak przytniecie, ona pięknie się rozkrzewi, rozrośnie, dokładnie tak jak melisa, więc takie wdzięczne zioło w ogrodzie. Można sobie żywopłoty to samo z tej szałwi robić. Także tu znowu gdzieś tam... O, tutaj tak, ostatnio właśnie jak byliśmy na majówce w Rumunii, to spotkałam bardzo dużo szałwi omszonej. I ja mam szałwię omszoną w ogrodzie kupioną tam, nie wiem, ze 3 czy 4 sadzonki, po prostu sobie rośnie jako bylina, wychodzi, zdobi ten ogród, pięknie na fioletowo kwitnie. A w Rumunii znowu i też w Serbii jak byliśmy, to po prostu szałwia omszona jak chwast rosła przy drogach. Aż się zatrzymałam przy takiej no dosyć ruchliwej drodze, bo mówię, co to jest takie fioletowe? Co to jest? To mi tak wygląda jak szałwia. No i wiadomo, szybko się jedzie po drodze. No i właśnie tu mówię do partnera, kurde, no musimy stanąć, bo ja muszę to zbadać, co to jest za roślina, bo tak mi się wydawało, ale mówię, nie, niemożliwe, niemożliwe, że to tyle szałwi. I możliwe, to była wszędzie szałwia. No, także taka historia.
To musiał być piękny, piękny widok, przepiękny. <laughs>
Tak, dokładnie. Także szałwia też jest takim ziołem, który może się pojawiać bardzo często na dziko We wszelakiej postaci. A, jeszcze wracając do tej Rumunii, to jeszcze białą znalazłam i to się nazywała szałwia austriacka.
O, takiej nie widziałam jeszcze, szczerze mówiąc.
Piękna, taka piękna właśnie, wyglądała jak lekarska, ale miała piękne takie białe kwiatki i akurat w stanie kwitnienia. Pachniała też dosyć ciekawie, więc tak sobie pomyślałam, że fajny byłby hydrolat. I naprawdę szałwi, rozglądajcie się wszędzie, jak jesteście w podróży, a tym bardziej gdzieś tam na południe, nawet w naszych górach, tam gdzie szałwia lubi rosnąć właśnie w górach, lubi takie ciepłe, cieplejsze też klimaty, ale też takie wietrzne. I na pewno zaskoczy Was swoimi kolorami kwiatów, barw i oczywiście zapachem.
Tak, ten zapach to jest obłędny. <laughs>
<laughs> No dobrze, w takim razie chyba tyle na temat szałwi. Tutaj najważniejsze sprawy zostały opowiedziane. Dziękujemy Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Mamy nadzieję, że Was zachęciłyśmy trochę do tej roślinki i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Do usłyszenia. Prezentowane przez nas treści nie stanowią porady medycznej, diagnozy ani leczenia, mają wyłącznie charakter informacyjny i nie zastępują porady lekarskiej.